Szczęść Boże, kochani, miło Was widzieć. Już coraz bliżej termin naszej pielgrzymki. Wiemy, że będziemy musieli odbyć tę drogę w takiej formie sztafetowej, ale jest możliwość i ogromna zachęta i już dzisiaj moje zaproszenie, abyśmy się wszyscy spotkali siódmego sierpnia w Częstochowie. Tego dnia wyruszą wszystkie grupy z Blachowni. U waszych przewodników będziecie mogli zapisać się na te ostatnie osiemnaście kilometrów, które y, pokonamy idąc do Częstochowy. A tych, którzy nie będą mogli w tej drodze uczestniczyć, zapraszam bezpośrednio na Jasną Górę i tam o godzinie jedenastej trzydzieści spotkamy się pod wałami jasnogórskimi, gdzie odbędzie się prezentacja grup i tam, stamtąd wyruszymy przed cudowny obraz, a o godzinie trzynastej jesteśmy wszyscy zaproszeni na uroczystą Eucharystię, która będzie w Bazylice Jasnogórskiej. Bardzo serdecznie Was zapraszam. A jeszcze jeśli chodzi o ciekawostki jasnogórskie, to też zdradzę Wam i możecie sobie już zapisać w kalendarzu, że dzień przed tym wejściem, szóstego sierpnia, apel jasnogórski przed cudownym obrazem, transmitowany przez Radio Maryja i Telewizję Trwam, będzie prowadził nasz ojciec duchowny, ksiądz Krzysztof Wiśniewski. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby zasiąść wtedy przed telewizorami, albo włączyć radio, albo przynajmniej łączyć się duchowo, by w ten sposób właśnie to ta nasza jedność, która wyraża się właśnie w tym, że jesteśmy jako diecezja właśnie jedną wspólnotą pielgrzymującą, żeby mogła się zrealizować. Bardzo Was serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego. Zostańcie z Bogiem. Pa, pa.
Moja droga nie Ze wszystkich sił, bo dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O, wychwalajcie go wszystkie narody i wysławiajcie go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O, alleluja, alleluja, yo, yo, o, alleluja, alleluja, aha, aha, o, alleluja, alleluja, yo, yo, o, alleluja, alleluja. O, wychwalajcie go wszystkie narody i wysławiajcie go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O, alleluja, alleluja, yo, yo, o, alleluja, alleluja, aha, aha, o, alleluja, alleluja, yo, yo, o, alleluja, alleluja. Ziemia, którą mi dajesz, nie jest fikcją ani bajką. Wolność, którą mam w tobie, jest prawdziwa. Wow, wow. Wszystkie góry na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę w tobie. Raz, dwa, pięć! Będę tańczył przed twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust, żaden, żaden mur i żadna ściana, największa nawet fala już nie, nie zatrzyma mnie już.
Jeden dzień w przedsionkach twych lepszy jest niż innych tysiące. Jeden dzień w przedsionkach twych lepszy jest niż innych tysiące.
Jeden dzień
Dzień
w przedsionkach Twych
w przedsionkach Twych, Panie, on lepszy jest niż innych tysiące, tysiące.
lepszy jest niż innych tysiące. Jeden dzień
Jeden dzień w przedsionkach Twych, Panie, lepszy jest, o tak, niż innych tysiące.
w przedsionkach Twych lepszy jest niż innych tysiące.
Jest tylko jeden dzień. Jest tylko jeden dzień w przedsionkach Twych. Ten dzień, on lepszy jest.
Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich dróg. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości ton. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas.